Witam, kochane osoby spod znaku Strzelca. Zapraszam Was na porcję horoskopów. Będę omawiała tutaj horoskop miesięczny. Przed nami miesiąc luty, tak więc spójrzmy, co Was tutaj czeka. Oczywiście zapraszam Was do wpisywania w komentarzu słowo kar- słowa karta, dlatego że dzięki temu możecie otrzymać tutaj przesłanie anielskie, które ja osobiście dla Was wylosuję, więc jeśli macie ochotę, macie chęć, czasami pytacie o przesłanie, to tutaj właśnie jakby to słowo karta otwiera Wam bramy możliwości, gdzie ja zadziałam we właściwy sposób. Tak więc zapraszam. To jest taka dodatkowa moja tutaj informacja dla Was w tym względzie. A co poza tym? Zobaczmy w takim razie, jaki to będzie miesiąc. I tak, na pracę as buław umiarkowanie, na emocje rycerz mieczy i dziewiątka buław oraz zdrowie, przepraszam, sąd ostateczny i król denarowy. Układ trochę mieszany. Pracy jest całkiem nieźle. Dlaczego? Bo zaczynamy od asa buław, który jest dobrą kartą dla Was, bo jest to karta nowości, nowych impulsów, nowych możliwości. I tak naprawdę do piętnastego lutego możecie poprzez nowe energie przychodzące czy wewnątrz Was, czy z zewnątrz, tutaj zmieniać swoje przeznaczenie. Jest to karta właśnie nowych koncepcji, które dzieją się spontanicznie. Takie, które właśnie powodują, iż działamy właśnie impulsywnie. I jest to karta narodzenia się czegoś nowego, nowej koncepcji, która przynosi naprawdę korzyści. I wiele się będzie działo. Tutaj możemy liczyć na to, że nowe impulsy, czy właśnie zewnętrzne, czy wewnętrzne, spowodują to, iż będziecie tutaj właśnie e, no, zmieniać różne koncepcje. Może być tak, że wcześniej, na przykład w styczniu szukaliście pracy mm, na przykład w korporacji, a w lutym do piętnastego lutego stwierdzicie za którymś razem, gdzie tam się zmieni trybik, a może jednak założę własną firmę, bo nagle przyjdzie mi jakaś taka myśl, nagle informacja, która mogłaby mnie do tego nakłonić. I ten as buław jest właśnie taką nową, niespodziewaną, fajną koncepcją. Natomiast dla osób, które mają tutaj pracę, Ten czas do piętnastego będzie takim dynamicznym czasem właśnie nowych wiadomości, zmian, może być no, nowe, nowe obowiązki, nowe impulsy, tak? Bo możecie też w ramach pracy wykonywanej i tak chcieć zmienić coś i zrobić zupełnie innego. Możecie ją porzucić i na przykład założyć firmę, czy pójść w zupełnie nowym, nieznanym i bardzo dynamicznym kierunku. Tutaj dużo działania, dużo myślenia, ale ten ruch będzie mocno odczuwalny. I to będzie do piętnastego. Natomiast po piętnastym macie umiarkowanie, które jest trochę spowalniającą kartą, ale w moim mniemaniu bezpieczną. Bo nawet jeśli tutaj nie każdy ją lubi, bo no nie oferuje wielkich od razu kokosów, ale ona jest stateczną kartą. Przejście z jednego stanu do drugiego. No i kompromis będzie kluczem. Szukamy pracy, idziemy na kompromis, otrzymujemy jakieś stanowisko, które może od razu nie oferuje nam czegoś, ale daje nam jakąś pensję, daje nam jakieś możliwości i dzięki temu powolutku poruszamy się w kierunku tutaj takim pozytywnym, tak do przodu, nie cofamy się przynajmniej. No i elastyczność jest wyznacznikiem tej karty, czyli no nic na siłę. Starajmy się być właśnie tacy dyplomatyczni, by odpowiednio pewne rzeczy załatwiać, szczególnie, że jeśli mamy pracę, no to właśnie łączenie kompromisu ze współpracą będzie wiązać się z tym, by byśmy właśnie postępowali harmonijnie, byśmy żonglowali możliwościami, ale w taki sposób, by ani nie przeginać w jedną stronę, ani w drugą. I tutaj kompromis będzie wyznacznikiem e, przyszłych dobrych wyników, ale dopiero w późniejszym czasie. Jest to karta spokojniejsza i taka e, dążąca do harmonii. Czy tu, to, czyli tutaj impulsy już nie będą tak działały jak w poprzednim, w poprzedniej karcie, lecz tutaj harmonijnie będziemy łączyć pewne właśnie przeciwieństwa. Ale sama w sobie jest kartą spokojną, tak? W jakimś sensie nie jest burzliwa, co jest też bardzo ważne. Natomiast w emocjach tu macie już trudniej, bo niestety są takie no dwie różne, ale surowe jednocześnie karty. Szczególnie ta pierwsza z nich do piętnastego lutego jest kartą rycerza mieczy. Rycerz mieczy oznacza e, wojnę, kłótnie, niezrozumienie, osoby sarkastyczne, sprytne, chaotyczne. I tutaj, jeżeli będziemy wchodzić w jakieś relacje, to możemy niestety, chcąc nie chcąc, trafiać na kogoś czy na jakąś sytuację, która nie będzie komfortowa. Rycerz mieczy to ostrość myślenia, ostrość komentowania, co prowadzić może do różnego rodzaju zmagań, no i ran, które niestety są przewidywalne w tej karcie. Czy to jest dobry czas, żeby szukać?
Owszem, szukać tak, ale uważać, bo tutaj może dochodzić do pewnych właśnie konfliktów, czy tego chcemy, czy nie, tak może niestety być. To samo się tyczy relacji stałych, tu także energia męska jest bardzo taką no, agresywną, trudną, sarkastyczną, atakującą. Może być to partner, ale może być też oczywiście zewnętrzna osoba, czyli ktoś z waszego otoczenia, kto wprowadzać może zamęt i kłótnie specjalnie do waszej relacji. Tak więc uważajcie, co mówicie, co robicie, starajcie się unikać tych bardzo negatywnych, no właśnie, zmagań, tak, konfliktów. No i wydawałoby się, że lepiej będzie po piętnastym. Na pewno będzie inaczej. Dziewiątka buław to karta ograniczeń, też trudnych relacji i właśnie też z mężczyznami, przez mężczyzn. I w ogóle karta dziewiątki buław na przykład nie sprzyja poszukiwaniu, bo mogą być w ograniczeniach was albo lub, lub w osobach, które będziecie poznawać i to, to na razie nie będzie prowadzić do niczego konkretnego. Musimy uważać, co mówimy, jak postępujemy, bo któraś ze stron może być bardzo drażliwa, nie? I tym samym się mocno odwracać. W stałych relacjach tutaj mężczyźni mogą być bardziej przewrażliwieni, przepracowani, zmęczeni, co również może się odbijać na relacjach i powodować odwróceniową postawę nie tylko ich, ale niestety i kobiet. Czas tutaj jest ważny, czyli po piętnastego lutym po prostu nie róbmy pewnych rzeczy na siłę. Jeżeli chcemy załatwić coś, to może przeczekajmy, bo tutaj na razie nie będzie ku temu takich dobrych przesłanek, więc uważajmy, jak postępujemy. Natomiast zdrówko. Do piętnastego lutego sąd ostateczny, karta rozliczeniowa. Czyli jeśli było dobrze, tak, no to wiadomo, że no jest to karta gloryfikacyjna, dobra, korzystna. No ale jeżeli nie, nie chcieliśmy tutaj, nie działaliśmy dla własnego dobra, no i wiadomo, nazbierało się tych negatywnych energii, no to tutaj możemy mieć ostrzeżenia jakieś, tak? Trzeba tutaj rozliczyć własne działania, własne wyniki, by zmienić się i nie popełniać tych samych błędów z przeszłości. Jest to karta, która w moim mniemaniu odnosi się do formalności też dokumentów, pilnujmy ich, nie zostawiajmy pewnych spraw na potem, bo po prostu możemy tego gdzieś tam żałować i coś może przeoczyć też przy tym samym. Zwróćmy uwagę na słuch, bo tutaj ucho, właśnie słuch może odgrywać bardzo dużą rolę, ale tak jak powiedziałam, wszystko będzie zależało też, to jest taka wynikowa trochę karta od tego, jak postępowaliśmy. Warto jeszcze się zastanowić, zmienić coś, żeby tutaj do piętnastego lutego nie zbierać tych negatywnych właśnie kwestii, a na pewno zmienić coś i nie popełniać tych samych błędów, które no po prostu gdzieś tam zamiast nam pomagać, to przeszkadzają.
Natomiast po piętnastym już trochę lepiej, bo mamy po piętnastym lutym mamy tego króla denarowego, oznacza wizyty lekarskie i to mogą być lekarskie płatne wizyty, ale z osobami, które mają wiedzę. Są może i drogie, trzeba wydać, ale dają nam tutaj poczucie stabilizacji. To znaczy zapłacimy, dowiemy się czegoś konkretnego, dostaniemy na przykład tutaj skierowanie na jakieś badania i one otworzą nam oczy, tak, no, jakby wejdziemy na odpowiednią ścieżkę leczenia. Więc tutaj inwestycja się opłaci, bo to jest ten denar, gdzie my wykładamy pieniądze, ale też otrzymujemy dobrą radę po prostu. Więc e, warto inwestować w siebie, zadbać, być bardzo takim mocno egoistycznie nastawionym człowiekiem, zwrócić uwagę na układ trawienny, jelita, przemianę materii, dół brzucha, jakość jedzenia, bowiem to też może odgrywać pewnego rodzaju tutaj rolę. Natomiast jest to karta dobrych wiadomości i ogólnych silnych aspektów zdrowotnych, czyli na przykład pozytywnej rekonwalescencji, czy że na przykład nic bardzo złego się nie będzie takiego działo. Myślę, że układ jest ciekawy, chociaż no tutaj pewne tendencje są spadkowe. Jeśli się podobał e, układ i filmik, to oczywiście poproszę o łapkę w górę. Jeśli właśnie nie subskrybowaliście dodatkowo naszego kanału na YouTube Ezo-porada, to również zapraszam. Również zaglądajcie na naszą stronę facebookową. Tak więc do zobaczenia. Hej!